To twój dostawca pizzy. Jestem przed twoim domem.
Och, moja pizza już jest?
Tak.
Zastanawiam się, jak za to zapłacę.
Przyjmujemy gotówkę, blik, kartę, bony żywnościowe. Naprawdę mnie to nie obchodzi, po prostu daj mi pieniądze.
No cóż, nie mam żadnych pieniędzy. Może jest inny sposób, żeby zapłacić?
Kto do cholery zamawia pizzę bez pieniędzy?
Może chcesz wejść do środka? Chcę ci coś pokazać i jakoś się odpłacić.
Masz bank w swoim domu?
Nie.
Więc nie mam powodu, żeby tam wchodzić.
Serio? Jesteś głupi?
Nie.
Więc co? Nie jestem dla ciebie wystarczająco ładna. To o to chodzi?
Ja tylko próbuję wykonywać swoją pracę.
Chcę pizzy z dodatkowym mięsem.
Dodatkowe salami 4 złote.
Och, tak? A co byś zrobił, gdybyśmy byli sami? Tylko ja i ty sami w pokoju?
Nie wiem, czy w tym pokoju jest PS5?
Nie.
No to byłoby nudno. Pewnie po prostu bym wyszedł.
Czy ty w ogóle lubisz dziewczyny?
Tak, uwielbiam.
Więc pozwól, że ułatwię ci to, dobrze? Chcę zobaczyć twoje salami, a potem chcę je mieć w ręce.
To może być trudne do pokazania.
Dlaczego?
Jest naprawdę duże. Nie sądzę, żeby zmieściło się na zdjęciu.
Och, naprawdę? Jest aż tak duże?
Tak, patrz.
Boż, co za kretyn. Nic nie rozumiesz.
Rozumiem. Zamówiłaś pizzę, a teraz za nią zapłać.
Gdzie jesteś? Są kolejne zamówienia.
Jedna klientka nie chce zapłacić.
Jak to? Dostaniesz podwyżkę, jak wrócisz i dasz mi jej adres.